Na bani mam high. Ktoś mi mówi, że tak pięknie, pięknie może być w życiu tylko jeden raz. Hej, hej, na bani mam high. Kiedy trzymam twoje serce, szybko mija mi ten dobrze znany czas.
Jak pierwszy hajs, ten pierwszy flex, ten pierwszy joint, jak pierwszy seks. Pierwszy stan bolał mnie łeb, ciężko było mi zatrzymać się, jak to mój błąd mocno bije w pierś. Pierwszy ziomek zawsze zrozumie, pierwsze pisanki było mi lżej, bo mniej czułem, czy to źle. Pierwsza prawdziwa miłość niedostępna, nie. Kiedyś się wstydziłem, skąd jestem, mówiłem z W W A, he. A teraz jestem inny gość, walę prosto z mostu, że Z B K, he. Pierwsze chwile też są następne. Czy pierwszy, ostatni? Znajdź miejsce na planszy. Mogę być piąty, mogę być czwarty. He? Kim chcesz być naprawdę?
Na bani mam high. Ktoś mi mówi,
że tak pięknie, pięknie
może być w życiu tylko jeden raz.
Hej, hej,
Na bani mam high.
Kiedy trzymam twoje serce, szybko
mija mi ten dobrze znany czas.
Mówimy o pierwszych, a kiedy był ostatni raz? Zauważ, że oddychasz, zatrzymaj czas. Bez szans, że bez kasy, bracie, pójdę spać. Bez szans jest za bezpiecznie, masz fart. Pierwszy raz coś wzrosło, drugi raz może spaść. Pamiętaj, że miałeś skąd, kiedy lecisz na twarz. Inwestuję w każdy błąd, popełniałem je nieraz. Dla mnie deep znaczy zysk, to kupuję home car. Kto nie wpadł pierwszy raz za spell? Życie umie wyglądać jak Aspen. Operuję ciałem suki jak spell. Obiecuję ci na Boga, znaczy chwa na mnie.
Na bani mam high. Ktoś mi mówi,
że tak pięknie, pięknie
może być w życiu tylko jeden raz.
Hej, hej, na bani mam high. Kiedy trzymam twoje serce, szybko
mija mi ten dobrze znany czas.